Cześć, ja jestem Dawid i znajdujemy się w obiekcie Baseny Mineralne Solec Zdrój. Baseny mineralne to kompleks skierowany dla ludzi, którzy poszukują zdrowia, rehabilitacji oraz relaksu. Nasz obiekt posiada ogólnodostępny basen solankowo-siarczkowy. To pierwszy, jedyny taki basen w Polsce. Wypełniony silnie zmineralizowaną wodą o zawartościach aktywnych związków siarki około 900 mg na litr. Baseny to strefa zdrowia i relaksu, ale w obiekcie posiadamy również przychodnię rehabilitacyjną, gdzie można korzystać z szerokiej gamy zabiegów z zakresu hydroterapii, fizykoterapii oraz wielu innych. Dopełnieniem jest strefa saun. To miejsce, gdzie zrelaksujesz się i wyciszasz od codziennego zgiełku. W naszym obiekcie znajduje się również restauracja Nowa, w którym skosztujecie wspaniałych dań kuchni włoskiej i polskiej. Baseny mineralne Solec Zdrój, źródło zdrowia i urody. Zapraszamy serdecznie.